Cześć!
Cześć!
Dzisiaj pokażemy Wam zestawy czapki i kominy oraz naszywki.
Dla dwóch kół łowieckich. Pierwsze mamy
Tutaj dla koła łowieckie Soból i Panna w Dąbrowie.
oraz drugie koło, koło łowieckie Rogacz numer 1 w Łodzi. Tu mamy zestawy, akurat w zestawie Sorka we wrzosach. Tutaj naciągniemy, żeby było ładnie widać tą grafikę. Z logo na czapce. Czapka, tak jak widzimy, się uciąga. Pokażę tak na rękach. Uciągliwa, od środka jest takim misiem. Czyli taka przyjemna w dotyku.
Akurat teraz na taką porę roku, jak teraz już mamy.
Na taką porę, tak, tak,
I tutaj jeszcze wspomnę, że czapka ma te przeszycia. Wykończona też tutaj taką nitką elastyczną, żeby nam ładnie to pracowało, na głowie dopasowało się nam do głowy.
tak. I tutaj mamy komin.
Komin również z tą samą grafiką.
Pokażemy również tą grafiką, tak.
Piękne takie te kolory soczyste na tej grafice.
I mamy logo na dole koła łowieckiego Rogacz.
To ładnie nam się wtedy prezentuje taka czapka z tym kominem. I pokażemy jeszcze tu z tyłu ten komin i tą czapkę. Jakie są tutaj te kolory umieszczone z tyłu.
Czyli wrzosy. Tutaj mamy wrzosy, a drugą grafikę w takiej zieleni, w trawie.
A tutaj mamy tak.
Sorek w trawie. Również jest logo na czapce umieszczone.
I z tyłu taka grafika trawy.
Tak.
I kolejny tutaj mamy komin do zestawu, do tej czapki. Również tu zobaczcie, jak pięknie on tutaj nam się prezentuje w tej trawie.
I również mamy na kominie logo łowieckiego Rogacz.
I z tyłu pokażę jeszcze. I to był ten zestaw dla tego koła. A teraz mamy koło łowieckie Soból i Panna w Dąbrowie. Są to naszywki wykonane haftem, przygotowane z rzepem twardym i miękkim. Odczepiamy sobie taki rzep. Przyszywamy taką naszywkę, najpierw ten rzep miękki do odzieży i przyklejamy taką gotową naszywkę sobie.
Tak, a potem przyczepiamy.
Przyklejamy, a tutaj mamy pozostałe naszywki. I
I teraz mamy zestawy czapki i kominy.
właśnie z tym samym logo, co mieliśmy na naszywkach.
Tak. Tutaj mamy też z sorkiem. Pięknie się prezentuje. Czapki od środka z tym misiem.
I pokażemy.
Z tyłu. I teraz komin.
Piękna grafika
I logo na kominie.
i logo na kominie. Kolejny
Też w tych wrzosach.
sorek we wrzosach, tak? Z logiem tutaj z boku.
I w zestawie komin.
Mamy komin z logiem na dole.
I kolejna grafika w ciemniejszych trochę tutaj kolorach. Lis. Tutaj też, tak, pięknie.
Lisek nas nam tutaj pięknie patrzy.
I logo.
I mamy logo.
I w zestawie jest komin. Też tutaj piękny jest ten lis.
I logo mamy na dole.
I o.
I od drugiej strony tutaj mamy.
I czapka jest w ciemniejszych kolorach.
I teraz mamy
Dwa tutaj, dwa wilki.
dwa wilki.
Tutaj troszeczkę inaczej się prezentuje, ale piękne są. W tych liściach i z logo.
Tak, śnieżne takie. No.
Taki tak.
Tutaj mamy z tyłu, a tu pokażemy teraz komin do tego zestawu.
A tutaj, o, zobaczcie, jak pięknie.
Dwa wilczki. I logo oczywiście.
I pokażemy jeszcze tu z tyłu ten komin. O, bo tutaj się trochę nam przesunęła ta grafika do tyłu.
Czyli cały jest taki piękny komin w grafice.
Tak. I tutaj jest dzik.
Dziczek. Patrzy na wprost
Ukryty.
w świerkach.
Tak.
I tutaj mamy również logo Koła Łowieckiego Sobuli Panna.
I komin.
I komin.
O.
Na kominie pięknie widać, bo jest duży.
Tak. I ta grafika ku dołowi na kominie. Tak wyglądają zestawy, czyli czapki, kominy i naszywki.
Naszywki.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Daszbur!
Dashboard.